W końcu. Dziwi mnie to, że z jaszczura nie mogę ściągnąć skóry. O, wilka. Skubiemy go z kłów i z reszty. Puf, paf. Idzie w 50 doświadczenia praktycznie z Afryką. Super. O, krwiopijcy. Ich też mogę zakatrupić. Bo co mi szkodzi? Ej, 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 stój, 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 stój. No ja cię kręcę. Dokładnie, dokładnie tak. Teraz ty. O, bardzo dobrze. Kurde, te krwiopijcy. Ej, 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 zostawcie mi ścierwojady. To jest moje doświadczenie. Wszyscy należycie do mnie, wy jeszcze o tym nie wiecie, a teraz już dowiedzieliście się. Nie tak, tak. Jeszcze krwiopijca. Nie ty, ty. O, tam są jaszczury, jaszczury też dopadnę, tylko tutaj widziałem wilczka. O, więcej wilczków. Ścierwojada słyszę? O shit, tam jest cieniostwór. Cieniostwora jeszcze nie mogę tykać. W sumie nie mam zamiaru tykać, bo no, to jest potwór warty chyba około 300 doświadczenia, ale nic mu nie zrobię póki co. Nie przebije się przez jego twardą skórę. Jaszczurki. Już sobie zapiszę. Bo zrobiłem to, co miałem zrobić związanego z magami ognia. Teraz trzeba was załatwić. Dobra. Stary, weź. No i patrzcie, będą mnie z dwóch stron brać. Dobrze, że mam taki dobry pancerz. Bo inaczej to by mogło być krucho. A ten co, nieśmiertelny? No. Niech wie, gdzie jego miejsce. Okej. Idziemy sobie spokojnie tędy.
Jak gdyby nigdy nic. O, ścierwojad. No, drugi ścierwojad. 100 doświadczenia. Mhm. Pom, pom, pom. Pach. Pach. Tu, tu, tu. To. Mógłbym skoczyć do tej rzeki, ale boję się, że mi się coś stanie. Siódmy poziom. Siódmy poziom, a już jestem... No, tu pierdliwy. Chyba to nie będzie przesadą, jeśli tak powiem. Serapis... No. I mamy obóz sekty. Ładny widok na to. No nie, żeby mnie jarało łażenie wokół fanatyków, no ale no niech będzie.
Witaj, nieznajomy.
Siema.
Stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śniącego.
Tak, zauważyłem, że zbliżam się do sekty.
Co cię tu sprowadza?
To się skończyło już dawno temu.
Jestem tu nowy. Chciałbym się rozejrzeć trochę po waszym obozie.
To już się więcej nie...
Zatem wejdź, będziesz tu mile widzianym gościem. Tylko staraj się przestrzegać naszych zasad.
Tylko zachowaj to dla siebie.
W obozie są miejsca, do których obcy nie mają wstępu.
Choć trzeba przyznać, że
Pogadajmy.
ci sekciarze są jednymi z najmilszych.
Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego wydarzenia.
Jakiego wydarzenia? Planujecie ucieczkę?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich duchowe siły.
I co dalej?
Poszukują magicznego artefaktu, kamienia ogniskującego.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym i żał na ciebie łask.
Ale po co on ma patrzeć na mnie łaskawym okiem?
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej.
Kim jesteś?
Kim jesteś? Lester, opowiedz swoją historię.
Nazywam się Lester. Zajmuję się naszymi nowymi gośćmi. Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
No ten te bubki. Lester to też jest bardzo ważna osoba.
Opowiedz mi o waszym obozie.
A co chcesz wiedzieć?
Co możesz mi powiedzieć o bagiennym zielu?
Cóż, ziele rośnie wyłącznie na bagnach. Zanim da się je palić, trzeba je odpowiednio przetworzyć. Tym właśnie zajmują się nowicjusze. Ziele ma działanie relaksujące i uspokajające. Dzięki niemu można osiągnąć stan umysłu pozwalający na nawiązanie kontaktu ze śniącym. Część zebranego ziela wymieniamy ze starym obozem. Tam też pozyskujemy nowych członków bractwa. Wielu z nich dołącza do nas tylko ze względu na ziele, ale przynajmniej pomagają nam w pracy.
Co możesz mi powiedzieć o śniącym?
Śniący to boska istota, która zsyła nam wizje objawiające jego wolę. W każdym razie zsyła je guru. Modlimy się do niego, bo obiecał zwrócić nam wolność.
I wierzycie mu?
Hej, jestem w tej kolonii od 2 lat. Wiesz, jak długie mogą się wydawać 2 lata w więzieniu? Nie wyobrażasz sobie, w co byłbym w stanie uwierzyć, byle tylko wydostać się z tego przeklętego miejsca.
Ujawnia się prawdziwa natura Lestera.
Opowiedz mi o tutejszych kastach.
Najwyższą kastę stanowią guru. To niezwykle potężni duchowi przywódcy naszego obozu. Strażnicy świątyni wykorzystują siłę swego ducha w walce. Ich ciało i duch funkcjonują w idealnej harmonii. Lepiej nie wchodź im w drogę. Ja natomiast jestem nowicjuszem. Naszym zadaniem jest wykonywanie wszystkich pomniejszych zadań, no i oczywiście żarliwa modlitwa do śniącego. Niektórzy nowicjusze dostąpili zaszczytu pobierania nauk u guru, ale aby to osiągnąć, trzeba służyć w obozie przynajmniej kilka lat.
Okej.
Niech śniący macie w swojej opiece.
Rozdział drugi. Gniazdo pełzaczy. Okej. Co mam znaleźć? Mam znaleźć Y'Beriona.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Kurde, jak mi gra zwolniła, no bez jaj, to jest gra z 90... 2000. O! Uspokoiła się.
Zapewne masz rację.
Dziwne zachodzą tu machinacje. Tu jest kto?
Ludzie zawsze gadają.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Nie, no to jakiś fanatyk.
Ludzie zawsze gadają.
Nie, PPP, strażnik świątynny, nowicjusz.
Zawsze
W dzisiejszych czasach na
Strażnicy świątyni.
to się już więcej nie
nikim nie można
Stój!
powtórzy.
Na świątynne wzgórze można wejść tylko za pozwoleniem któregoś z guru.
polegać.
Przysyła mnie nowicjusz Lester.
Lepiej się w nic nie
Chciałbym ofiarować moje usługi Y'Berionowi.
Znam Lestera. Można mu zaufać. Możesz przejść.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czyli Lester ma już zaufanie, mimo że z nowicjuszem ma zaufanie. A zaraz zobaczycie, co zawalistego. Przywódca duchowy. A, patrzcie tu. Dym, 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 dym.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Tu jest na... O, tu jest druga. Bardziej fikuśnie ubrana. Czani.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Tylko że te panie coś nie chcą ze mną rozmawiać. Nie wiem dlaczego, no ale dobra.
Witaj, mistrzu Y'Berionie.
A, przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe.
Matko.
Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzysz?
Za dużo zielska.
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras, ale do tej pory nie wrócił. Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje.
Dlaczego ten kamień jest taki ważny?
Ten magiczny artefakt zogniskuje duchową siłę naszych braci.
Bullshit, to jest sam sobie po prostu potężny magiczny artefakt.
To jeden z 5 kamieni ogniskujących, które posłużyły magom do utworzenia bariery. Jedna z moich wizji objawiła mi zastosowanie kamienia.
To musiała być niezwykle ciekawa wizja.
Zesłał mi ją sam śniący. Dzięki kamieniowi ogniskującemu będziemy mogli nawiązać z nim kontakt.
I oni nie widzą nic dziwnego w tym wszystkim.
Gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
Po wyjściu z obozu skręć w prawo i wejdź na strome zbocze. Idź przez las, dopóki nie dojdziesz nad brzeg morza. Tam znajdziesz kamień ogniskujący.
Okej.
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie kamienia.
No to do zobaczenia. No. Skąpo ubrana. I to bardzo. Widać, że Y'Berion lubi takie miłe panie. Oj, oj, oj.
Strażnik świątynny.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To się chyba nigdy nie skończy.
Może.
To jedziemy dalej z tą misją. Myślę, że przyniesiemy ten kamień ogniskujący. A kolejne główne zadanie zostawimy sobie już na kiedy indziej. Już jest późno, jestem troszkę zmęczony. Nagrywam drugi raz dzisiaj, bo tamta sesja była zbyt krótka. I mam troszkę wyrzuty sumienia, że nie spełniłem swojego zadania. Pałka w broni i idziemy wklepać wszystkim, którzy się napatoczą. Tak jak na przykład... Oj, wklepię wam. Mało doświadczenia mam. Poza tym mięcho na sprzedaż zawsze się przyda. Zobaczmy, co jest w środku. O, nie ma nic. Pochodnia, napój. Pałka. Zioła uzdrawiające. Co za napój. A, esencja uzdrawiająca, czyli zwykła miksturka lecząca. Ale też się przyda, nie ma co gardzić. <clears throat> O, krwiopijcy. Będą skrzydełka, będzie co na sprzedaż. I kolejna jaskinia. Wow. Dużo tych jaskiń. Ej, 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 nie bić mi się. Wy należycie do mnie. Jaki idiota, zabił to. Kurde, zabił tego ścierwojada. No nie fajnie. Zabrał mi 50 doświadczenia. Ale trudno. Zdarza się. Przypadek losowy. Mamy tu coś ciekawego? Aha, nic nie mamy. Spoko.
O, są jaszczury. Ile? 4 jaszczury to jest 200... Nie. Więcej. 320 doświadczenia. Oj, oj, oj. Nieładnie tak. No, zdychaj, stary. Dobra, 1. 2. 3. 4. 4. 16 pazurów. To zaczyna się robić z tego prawdziwy interes. Okej, ale pitu pitu, a tu trzeba iść dalej. Esencja uzdrawiająca. Jak troszkę zostanie mi brak, będę musiał sobie nakupić tych wszystkich miksturek. Abym był gotowy na wszystko. Nawet na długotrwałe walki, przeżycie w terenie. Póki co to tak jestem średnio przygotowany. Jak sami zresztą zdążyliście zauważyć. No, ścierwojad! Toś, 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 toś. Haha. Satysfakcjonujące jest to, jeśli o własnych siłach dojdzie się do takiego momentu, co potwory, które wcześniej sprawiały duże, znaczy duże, były upierdliwe, padają od jednego uderzenia. W większości przypadków nawet nie dają rady zareagować. To jest fajne, to jest naprawdę fajne. I kolejne mięcho do usmażenia i na sprzedaż. Na tym można kręcić biznes. Kiedyś to tak nie robiłem. To jest pierwszy raz, kiedy tak sprzedaję mięso. Wcześniej to wszystko chomikowałem, bo myślałem, a bo kiedyś się przyda. Bullshit. Nigdy się nie przydało. And with your love, I can take you da, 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 da. My heart is weak. Gdzie jest ten kamień ogniskujący? Idę tak na pamięć, no ale gdzieś tutaj powinno być. O, jest.
A przy nim co? Zaraz zobaczycie.
Idź precz!
Szukam kamienia.
Obawiam się, że i zamierzam go... Śniący przemówił do mnie ostatnio. Teraz jestem jedynym prawdziwym... Tylko giń!
Mamy pierwszego szaleńca. Uuu. Chyba czas skończyć jego cierpienie. Albo chyba nie mogę. Nie, no to tam. Zakoszę mu zaraz stalowy język. <laughs> Lepsza broń. I spadamy stąd.
Pożałujesz tego!
Goni mnie? Nie. Czyli ma dość. Wiecie co? Chodźmy z nim jeszcze pogadać. Zobaczymy, co powie. Co? Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu! Nie uciekaj. Nie uciekaj. I tak cię dopadnę. Już myślałem, że skoczy. No powiem, to by mnie zdziwiło. Kurde, jak kościół co ma tempo. Ciekawe, czy uda się dogonić w ten sposób. Oj, chyba nie. Koleś ma kondycję, kurde, maratończyka. Ciekawe, gdzie ucieka. Pewnie to, jeśli do obozu na bagie, to może dobrze, bo go wyleczą, no nie? Tam go zielskie mu jarają czy coś. Może mu to zadziała na zasadzie paradoksu i zadziała. Zamiast stracić zmysły, to ten... Albo i nie. To by było na tyle. <gasps> Co? Skąd was tyle? Ej, przestraszyłem się. I to się tak bardzo przestraszyłem, bo nagle mi wyskoczyło kilkanaście wilków. Shit. To... Ej, skąd was tyle?
Dość macie? Tylko małą nadzieję. Jeju, jak się zdygałem. Kurde, nie byłem przygotowany na to psychicznie, że aż tyle mi wilków wyskoczy nagle. Tak dla żartu go goniłem, a... Spadaj, spadaj. Się pożyw tamtym, co go upolował twój kolega. Idziemy oddać ten kamień ogniskujący i kończymy na dzisiaj. Czyli jednak nie ujarają go zielskiem, nie wyleczą. No bo przynajmniej nie uspokoją. Cóż, nie każdemu spokój ducha jest dany. 557 bryłek brakuje do lepszego. Lepszy pancerz kosztuje 1200. Czyli brakuje 700, 643. Bezi jest przeddiabeł, on się nie boi, wskakuje do każdej wody bez pręży, bez krępacji i płynie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jak gdyby nigdy nic, po co tam.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. W dzisiejszych czasach na nikim nie można.
Zobaczmy, co świętobliwy, oświecony, zboczony Y'Berion powie.
Znalazłem kamień.
Świetnie. Oddałeś nam ogromną przysługę.
Nie ma za co.
Teraz zanieś kamień Cor Kalomowi. On będzie wiedział, co z nim zrobić.
Gdzie znajdę tego Cor Kaloma?
Większość czasu spędza w laboratorium alchemicznym na wyższym poziomie obozu. Porozmawiaj z Lesterem. Znajdziesz go przy wejściu do obozu. On wskaże ci drogę.
Nie, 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 bo ja ci jeszcze muszę parę rzeczy powiedzieć.
Chyba należy mi się jakaś nagroda.
Jako że nie należysz do bractwa, postanowiłem cię wynagrodzić. Przyjmij ten amulet jako wyraz mojej wdzięczności.
Coś ciekawego.
Nyras postradał zmysły. Twierdził, że śniący objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na mnie i próbował mnie zabić.
Potęga śniącego jest tak ogromna, że może przywieść nieprzygotowane dusze do szaleństwa.
Coś mu nie wyszło.
Tylko my, guru, po długich latach medytacji posiadamy wystarczającą siłę duchową, by móc sprostać wyzwaniu, jakim jest wysłuchanie głosu śniącego.
Takie troszkę fanatyczne pieprzenie, no ale dobra. No to ciąg dalszy tej zabawy z fanatykami zobaczymy w następnej sesji. A póki co trzymajcie się, do zobaczenia, siema.